Samorząd Województwa Małopolskiego od 2 lat realizuje program Małopolskie Targowiska. Chcemy w taki sposób zmienić naszą rzeczywistość, jeżeli chodzi o handel czy obrót artykułami rolno-spożywczymi. W ciągu tych 20 lat w Małopolsce przybyło mnóstwo sklepów wielkopowierzchniowych. Natomiast zupełnie nie inwestowano przez wiele lat właśnie w te lokalne targowiska. Chcemy zmienić pewną rzeczywistość i dać szansę małopolskim rolnikom. Rolnik z własną produkcją ma możliwość przyjścia właśnie na to targowisko po to, aby dokonać obrotu, eliminując wszystkich pośredników.
Dawniej tutaj było no, tragicznie. No, warunki były takie polowe, można powiedzieć. Nie było nic zadaszone, wszystko pod gołym niebem, błoto wszędzie, zły dojazd. Teraz wybudowane zostały te wiaty, wybetonowane, czysto, porządek, zdezynfekowane.
Targowisko bardzo dobre, ładnie się tu handluje pod dachem. Jest gdzieś samochodem wjechać, się rozmieścić, a kiedyś to nie było tak dzikie takie przy drodze targowisko. No.
Handlowanie w Starym Sączu ma tradycję wielowiekową już od przywilejów Kazimierza Wielkiego. Tak naprawdę to takie warunki współczesne zostały stworzone dzięki funduszom z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich 2 lata temu. Zalety zrealizowania tego projektu, który sięgnął bagatela ponad 2 miliony złotych, przede wszystkim widać w takiej sytuacji, gdy jest po prostu kiepska aura, tak jak dzisiaj. Są wiaty, utwardzenie placu, było odwodnienie placu, stworzenie warunków sanitarnych do handlu zwierzętami, dlatego że chociaż jest to targowisko wielofunkcyjne, to jednak ten handel zwierzętami wyróżnia je od wielu innych targowisk.
Teraz się całkowicie polepszyło, bo przedtem to tutaj było pełno błota i wszystkiego, a teraz jest tu wybetonowane, jest widać, że tutaj ktoś dba tutaj o to wszystko.
Parę lat temu co tu było, to jest niebo a ziemia. Z przyjemnością tu można się kupić zakupy i taniej, i tak bardzo jest estetycznie jest.
Targowisko w Piwnicznej było kiedyś bardzo takie proste, prymitywne, takie, no, tu było wszystko i nic, bez zadaszenia. A teraz jest naprawdę bardzo przyjemnie, bardzo fajnie. Myślę, że tutaj ludzie wszyscy, którzy kupują, są zadowoleni i przede wszystkim ci, którzy handlują, są zadowoleni, bo mają zupełnie inne warunki.
Mamy tutaj Cały węzeł sanitarny, jest ciepła woda, toaleta, także tego dawniej nie było. Dawne targowisko to wyglądało po prostu tak, że były tutaj płytki, które się zapadały, prymitywne zadaszenie, także jest dużo lepiej.
Targowisko zostało zmodernizowane w ostatnich latach z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2007-2013. Koszt całego przedsięwzięcia wynosił około 268 tysięcy. Stare targowisko było bardzo zniszczone, nie odpowiadało normom, wymaganiom, jakie ustanowiły służby, zarówno sanepid, jak i straż. Nowy plac targowy jest bardzo piękny, jest zadaszony, jest odwodniony. Przyjeżdżają również Słowacy, handlowcy nareszcie mogą w normalnych ludzkich warunkach handlować.
Inwestycję związaną z przebudową placu targowego w ramach środków europejskich z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich zakończyliśmy jesienią 2014 roku. Prace, których koszt budowlany to ponad 980 tysięcy złotych. 75% kosztów kwalifikowalnych sfinansowaliśmy ze środków europejskich. Objęły odbudowę, modernizację placu targowego w Miechowie. Mamy nadzieję, że zainteresujemy i większą liczbę sprzedających, naszych rolników, ale również mieszkańców Miechowa, powiatu miechowskiego, ale zachęcamy też mieszkańców Krakowa, żeby przyjeżdżali tutaj do nas, do Miechowa, na nasz plac targowy, gdzie można kupić dobre, ekologiczne produkty z północy Małopolski.
Targowisko po przebudowie jest super. Mamy przede wszystkim zadaszenie, jest dużo miejsca, jest bardzo funkcjonalne, toaleta została wyremontowana i przede wszystkim jest kostka położona, nie stoimy w gumiakach w wodzie.
Targowisko w Oświęcimiu było już bardzo zniszczone, szczególnie ta środkowa część, na której jesteśmy tutaj. W momencie, kiedy województwo małopolskie ogłosiło właśnie nabór na modernizację targowisk, myśmy do tego projektu przystąpili. Uzyskaliśmy dofinansowanie w wysokości 1 000 000 złotych, choć cały projekt kosztował 2 700 000 złotych. Dzięki temu zrealizowaliśmy środkową część, zadaszyliśmy ją, zrobiliśmy budynek socjalny, zrobiliśmy też oczywiście tutaj i oświetlenie, zrobiliśmy też i część parkingową.
Ja jeżdżę tu już prawie 30 lat. No to nie było takich ubikacji fajnych, nie było kostki, woda stała często wszędzie. Teraz jest w porównaniu do tamtego czasu to po prostu tak byśmy do przodu poszli.
Sympatycy są, co wolą, świeże warzywka, prosto z grządeczki, od producenta. No i myślę, że to jeszcze nie zaginie ta tradycja jeszcze przez jakiś czas.
Tu nie było nawet zadaszenia. Chodziło się, tak jak tutaj stoimy, leciało za kołnierz woda, a teraz wejdzie, czy choćby deszcz lał, czy coś.
Tak, super jest to zadaszenie, naprawdę.
Zawsze gdzieś a przede wszystkim jest dobre rozłożenie. Każdy może w każdy punkt dojść i zobaczyć.
Plac stary to były płyty drogowe, drogi wykonane z żużla wielkopiecowego. Było rzeczywiście brudno, nie było zadaszeń. W chwili obecnej ten handel jest no, naprawdę na bardzo przyzwoitym poziomie, patrząc na to, jak mamy urządzony cały plac.
Poprzednie warunki były jakie takie, bo się stało, gdzie się je dało. No od 2 lat czy 3 lat ten plac jest superowy. Zadaszenie, opłatność jest w normie.
Toalety są wyposażone i w ciepłą wodę i naprawdę pełna kultura, także to można powiedzieć Unia.
Cieszymy się, że środki finansowe, które zostały zakontraktowane dla naszego regionu, zostały w pełni wykorzystane, że 23 targowiska powstały czy zostały zmodernizowane w Małopolsce. Zdajemy sobie sprawę z tego, że pozostało jeszcze bardzo wiele do zrobienia, bo to jest kropla w morzu potrzeb. Takich targowisk oficjalnie funkcjonujących jest ponad setkę w Małopolsce. Dlatego planujemy również w przyszłej perspektywie finansowej kolejne działania, zdecydowanie większe środki finansowe po to, aby w tej zmieniającej się rzeczywistości zadbać również o nasz małopolski rynek.
Jaka będzie nazwa? Pytamy Bochniaków, czy krakowska Bochnia, czy bocheński Kraków?
Bardzo cieszę się, że mieszkańcy Bochni, ale również i powiatu bocheńskiego będą mogli w tym momencie skorzystać już z placu targowego, który spełnia wszelkie normy w zakresie organizowania targowisk. Są tutaj stanowiska zadaszone, odkryte, są miejsca parkingowe w dużej ilości, urzęduje lekarz weterynarii, jest węzeł sanitarny, a więc to wszystko, czego brakowało na ulicy Partyzantów, gdzie ludzie do tej pory handlowali.
Cieszę się bardzo, że jedno z 23 targowisk, które zostało wyremontowane w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, właśnie jest zlokalizowane na terenie subregionu tarnowskiego, konkretnie w miejscowości, w pięknym miasteczku Bochnia. Teraz to od nas zależy, od nas konsumentów, czy właśnie tutaj będziemy chcieli dokonywać zakupów bezpośrednio od rolników, eliminując wszystkich pośredników, którzy często kilka razy więcej zarabiają jak sami rolnicy, to od nas będzie zależało, czy będziemy właśnie chcieli tworzyć miejsca pracy tutaj w Małopolsce, w Polsce, kupując małopolskie czy polskie produkty.